A, jestem głodna! Chcę jeść! Co to jest? Gdzie jest ciało od tej ręki? Co za różnica? Właściwie to rączka przyniosła ci smakołyki. Kate, jesteś głodna? Czemu od razu nie mówiłaś? Mam tu nutellę. Fu, wkładałaś do niej palce. W takim razie na pewno spodoba ci się pizza. Stop! Ogłaszam challenge. Proponuję zacząć od czegoś naprawdę smacznego. Niech to będzie koktajl. Zrobię Kate taki koktajl, że padnie z wrażenia. Gdzie jest mój kociołek i stara książka z przepisami? Dobrze, że zawsze noszę te rzeczy ze sobą. Robienie koktajlu zacznę od robaków. Po nich do koktajlu wrzucamy karaluchy. I oczywiście dodamy zielony śluz. Ale to jeszcze nie wszystko. Ale paskudnie to wygląda, tak jak trzeba. Teraz dodamy jeszcze całą rybę. A żeby ości nie przeszkadzały w piciu, po prostu wyrzucamy szkielet. Muszę to teraz porządnie wymieszać. Co za obrzydliwość! Co by tu zrobić? Wiem, dlaczego po prostu nie połączyć ulubionych napojów gazowanych Kate? Sprite, Fanta i cola są dokładnie tym, czego potrzebujemy. Wszystko otwieramy i dokładnie mieszamy. Dobrze, że trzymałam je w mojej przenośnej lodówce. Są takie zimniuszkie. Jakie pyszne. Ojej, przepraszam. To kolejny dowód na to, że są pyszne. Pozostaje tylko dodać słomkę. W ogóle nie macie pojęcia, jak robić koktajle. Każdy normalny koktajl jest mleczny. Mleko trzeba zmieszać z lodami, a następnie powstałą mieszankę zabarwić w fajne kolory. O tak, wtedy wyjdzie nam prawdziwa tęcza. Kilka minut i koktajl prawie gotowy. Pozostaje tylko przyozdobić go pitą śmietaną i prawdziwą tęczą. Jestem pewny, że będzie bardzo fajnie wyglądać. Gotowe! Kate, pozostaje ci wybrać, który koktajl smakuje najlepiej. A ja wiem, który. No co za różnorodność! Zacznę od tego, który wygląda na najbardziej pospolity. Myślę, że spodoba mi się koktajl Betty. Jest naprawdę smaczny. To tak jakby wypić wszystkie moje ulubione napoje gazowane. I odpowiednio beknąć. Zobaczmy, co ma dla mnie Wednesday.
Ojej, co się dzieje? Czy tylko ja to widzę i czuję? Aj! Co za dziwny efekt. Ten koktajl smakuje po prostu obrzydliwie. Pozostaje mi spróbować, co szef kuchni dla mnie przygotował. Jego tęczowy koktajl wygląda ekstra. Jest taki dobry. Nawet pomysł z przekąskami w kształcie tęczy jest po prostu genialny. Podoba mi się. To zwycięzca. No wiedziałem, że wygram. Teraz chcę, żeby każdy z was zrobił mi burgera. Nie ma nic prostszego. Trzeba zacząć od usmażenia kotleta. Chodzi o to, żeby nie przesadzić. Kotlecik musi być soczysty. Aj! Wednesday, po co ci ten palnik? Po prostu mam swój sposób na smażenie kotleta. Po co zadawać sobie tyle trudu? Przecież jest toster. Przełamię kotlecika na pół i włożę go do środka. Muszę tylko poczekać. Ojej, szef kuchni już robi warzywa. Jasne, bo chcę, żeby burger był soczysty, a każdy kawałek warzyw przesiąknięty świeżością. Najwyższy czas na złożenie mojego okazałego burgera. W tym celu polewam bułkę sosami, następnie kładę kotleta, dalej układam warzywa, a wszystko to zwieńczy kolejna bułka. Ale to jeszcze nie koniec. Będzie super, jeśli dodam trochę sosu serowego. Dzięki niemu burger od razu będzie smaczniejszy. No brawo! I co w tym takiego? To przecież tylko zwykły burger. To, co ja zrobię, naprawdę zasługuje na najwyższą pochwałę. Przepis jest całkiem podobny, tylko mój burger będzie wyglądał jak ogromny czarny pająk. Gdzie jeszcze widzieliście tak rewelacyjne rozwiązanie? Wow! Co tak pachnie spalenizną? O nie, to mój kotlet! Wyskoczył z tostera, muszę go teraz złapać. Ojej. Kurczę, jak mam zrobić burgera? To wygląda nie bardzo apetycznie, ale nie szkodzi. Myślę, że troszkę warzyw i sera uratują sytuację. Krojenie pomidora jest zbyt nudne. Muszę go po prostu spłaszczyć. Gotowe. Z wierzchu dodam sera. I dołożę drugi kawałek chleba. A okrągły kształt bułki po prostu wygryzę własnymi zębami właśnie w ten sposób. Tadam! Smacznego, Kate! Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wednesday, znowu zrobiłaś coś strasznego. Betty, nie spodziewałam się, że zrobisz tak okropnego kotleta. Nie będę jadła tego okropieństwa. Pająka Wednesday zostawię na koniec. Szefie, twój burger będzie pierwszą rzeczą, której spróbuję.
Nie jest zły. Co prawda dość przeciętny. Spodziewałam się czegoś więcej. Dobra, sprawdźmy pajączka. O nie! Nie wiedziałam, że on żyje. Stop! Nie możesz ode mnie uciec. Zjem cię. Ojej, Wednesday, jestem zaskoczona. Ale twój burger okazał się naprawdę dobry. Gratuluję, wygrałaś. Hurra. Tym razem zróbcie dla mnie ciasto. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Spróbujemy. Rączka. Będę potrzebowała twojej pomocy. Zagnieć mi ciasto. Dobra. Gotowe. Teraz je rozwałkujemy za pomocą wałka. Okej, czas, aby wyciąć z ciasta potrzebne nam kształty. Rączka, znów potrzebuję twojej pomocy. Już wygląda bardzo fajnie. Najwyższy czas polać te rączki pysznym syropem truskawkowym, który bardzo przypomina krew. Co za masakra! Zdecydowanie bym tego nie zjadł. Dlaczego? Przecież to tylko jadalne ręce. Dla mnie wyglądają bardzo smakowicie. Okej, czas wstawić moje ciasto do piekarnika. Zobaczymy, co powie Kate. A ja zrobię ciasto, korzystając z bardziej klasycznego przepisu. Początek jest całkiem podobny do przepisu na mleczny koktajl. Trzeba zabarwić lody i wszystko dobrze wymieszać. Oczywiście dodam jeszcze różne inne kolory. Wszystko musi być wyraziste. A powstałą masę troszkę rozpuszczę, żeby nie była tak gęsta. Następnie rozprowadzę ją na podstawie ciasta. Każda kolorowa warstwa jest nakładana stopniowo, jedna po drugiej. A na koniec trzeba dodać jeszcze troszkę bitej śmietany. I oczywiście kolorową posypkę. Kolorowy tort lodowy gotowy. Moje własnoręcznie zrobione ciasto też jest już prawie gotowe. Pozostało tylko zrobić paznokietki z orzeszków. Okej, w tej książce jest bardzo szczegółowo opisany przepis na ciasto. Więc nawet ja mam jeszcze szansę na wygraną. Najpierw zrobię masę. Do tego potrzeba mąki, cukru, jajek i odrobiny soli. Można to wszystko ubić mikserem, którym nie umiem się posługiwać. Dobra, mam swoje ręce. Mogę przecież ich użyć.
Gotowe. Zobaczmy, co dodamy dalej. Okej, książka mówi, że czas na dżem. Ale pyszności. Tego właśnie potrzebowałam. Ej, straszna ręko. Czego chcesz? Wynoś się stąd. Zasłaniasz mi przepis. Aha, czas włożyć ciasto do piekarnika. Już czuję, jakie to będzie dobre. To moja szansa na wygraną. A może powinnam zostać szefową kuchni? Mam talent. Co tak pachnie spalenizną? A, to pewnie gdzieś tam od sąsiadów. Ojej! Dobrze, że przyszłam. Inaczej ominęłoby mnie takie show. Oto i moje ciasto. Starałam się. Oj. Betty, wierzę, że się starałaś. Ale niestety nie zjem tego węgla drzewnego. Ale ten piękny placuszek szefa kuchni chętnie spróbuję. Ojej, jaki piękny. Wow, jak super wygląda. Jaki zimniuszki, uwielbiam lody. To mi bardzo smakuje. Wednesday znowu wymyśliła coś dziwnego. Mam nadzieję, że to jest jadalne. Jakie pyszne! To smakuje jak ciasteczko z McDonalda. Wednesday, wygrywasz tę rundę. Bo jestem najfajniejsza i najlepsza. No i co tam jest? Tym razem chcę makaron. Makaron? Nawet dziecko może to zrobić. Przecież jest makaron błyskawiczny. Otwieram pokrywkę, posypuję przyprawami i włączam czajnik. To wszystko. A co tam u... Co za ohyda! Rozsypała na talerzu obrzydliwe larwy. Wednesday, chyba Paige to się niezbyt spodoba. Pozwól, że to wyrzucę. Jesteście takimi mięczakami. Dobra, zrobię jej makaron. Do galaretki dodam tylko troszkę wody i trochę czerwonego barwnika. Mieszam. Teraz za pomocą sekatora odetnę wystającą ze szklanek część słomek i wleję do nich płyn. W tym czasie rozdzielę ciastka Oreo. Nikt chyba nie patrzy. Nic na to nie poradzę, krem jest naprawdę dobry. A teraz zrobię kruszonkę.
A na wierzchu położę moje żelkowe robaczki. Wyszło całkiem fajnie. Wyglądają jak prawdziwe robaczki. Rozłożę je na pokruszone Oreo. Oto i moje spaghetti. Wednesday jak zwykle w swoim stylu. A ja zrobię domowy makaron. Właśnie tak, a teraz musimy go tylko ugotować. Po co zadawać sobie tyle trudu, skoro można po prostu zalać kluski wrzątkiem? A teraz zamykamy pokrywkę. Powiedziałem, zamykamy. Ej, no nie chcę się zamknąć. Wiem! Stopię ją bezpiecznie żelazkiem. Ucz się, Betty! Szkoda, że nie mam się czego uczyć. Dobra, mój makaron się ugotował. Teraz będę go smażyć na głębokim tłuszczu. Rewelacja! Z wierzchu zetrę trochę sera. Dodam kilka pomidorów do dekoracji. Pięknie. Tyle wysiłku, a mój makaron jest równie dobry. Zaraz go otworzę. Kurczę. Za mocno zamknąłem. Co robić? Racja. Przyczepię słomkę na gumę. Tak będzie wygodniej. Tadam, mój makaron gotowy. Nasz też. Dużo nagotowaliście. Zacznę od najbezpieczniejszej opcji. Ojej, jakiś twardy. Wygląda dziwnie. Jest taki suchy. Taki sobie. A co to jest? Czy to są robaki w ziemi? Chociaż nie są żywe. Dobra, próbuję. Dalej dam radę. Chwileczkę. To pyszne. To są żelki i Oreo. Dobra, co mamy dalej? Chyba nie będę potrzebowała widelca. Najwyraźniej trzeba użyć słomki, żeby przebić wieczko. Fu, to guma do żucia. No, spróbuję. Bulion jest dobry. No i makaron też. Ben, wygrywasz. Bardzo mi smakuje. Serio? Wygrałem? O tak, tak to się robi!
I co teraz? Okej, patrzcie. Chcę ciastko z kawałkami czekolady. Tak jak na zdjęciu. Łatwizna! Wystarczy wyjąć je z pudełka. I po wszystkim. Jednym się poczęstuję. Pyszności. A co u pozostałych? Tym razem nie przegram. Bierzemy mąkę, mleko, 2 jajka i wszystko mieszamy. Teraz musimy rozwałkować ciasto. Prościzna. Dobrze, że wzięłam ze sobą ulubiony wałek. Teraz wycinam ciastka za pomocą foremki. Zrobię kilka kształtów. To moja ulubiona foremka. Pięknie. Jej, Wednesday, co tam masz? To tylko gilotyna do ciasta. Trzeba je pociąć na kawałki. A teraz formujemy na kształt palców. I co to za palec bez paznokcia? Ułożę je na blaszce. Zrobię jeszcze lukier z cukru, wody i barwnika. Wszystko dokładnie wymieszam i pokryję nim nasze paluszki. No to czas je upiec. Podłączamy przewody i jedziemy. O tak. Są gotowe. Jak ci się podoba moje danie, Betty? Niezwykłe. Moje ciastka też się upiekły. Teraz muszę pokryć je czekoladą. I mam tyle kolorów czekolady, ile kształtów. Muszę je tylko ułożyć i moje danie gotowe. Super. Co za masakra. Jesteście takie powolne. Już dawno mam prawie wszystko gotowe. O nie, zjadłem wszystkie ciastka. Co robić? Mam pomysł. Zrobię tosty. Wezmę trochę kremu z białej czekolady. Och, tak ładnie pachnie. O nie! Tosty się spaliły. A dobra. Posmaruję je kremem i skleję. Wygląda jak Oreo. Chociaż nie, to nie ten kształt. Zjem to, co niepotrzebne.
No, tak jest lepiej. Paskudne nawet dla mnie. Dobra, próbuj, Paige. Wow, tym razem naprawdę się postaraliście. Poza Benem. Co to w ogóle jest? Czy ktoś to jadł przede mną? Fu, to wszystko cieknie. Nie, dzięki, nie będę tego jadła. Co jest następne? Myślę, że to paluszki wiedźmy. Dobrze wyglądają. I świetnie smakują. Pyszne, nie mogę się oderwać. Dobra, a teraz ten burger. Tyle różnych ciastek, które wyglądają jak prawdziwy burger. O tak, ta ciasteczkowa bułeczka jest pyszna. Zjem wszystko naraz. Takie chrupiące i czekoladowe. Uwielbiam te ciasteczka. Betty, przeszłaś samą siebie. No w końcu. Wygrałam, nie mogło być inaczej. Podobało Ci się wideo, więc jak najszybciej subskrybuj kanał multido Challenge, żeby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmików. Do zobaczenia! Pa, pa!